Zrozumienie ryzyka związanego z powszechnie stosowanymi lekami ma kluczowe znaczenie dla utrzymania ogólnego stanu zdrowia, szczególnie jeśli chodzi o funkcjonowanie wątroby. Wątroba odgrywa istotną rolę w metabolizowaniu leków, a niektóre leki mogą prowadzić do znacznego uszkodzenia wątroby, które może nie być od razu widoczne. Nasilenie uszkodzenia wątroby może wahać się od łagodnego podwyższenia poziomu enzymów do ostrej niewydolności wątroby z konsekwencjami, które mogą zagrażać życiu. Podkreśla to znaczenie świadomości potencjalnych skutków ubocznych leków, które często uważamy za oczywiste. Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, że dostępne bez recepty leki przeciwbólowe, antybiotyki, a nawet niektóre suplementy ziołowe mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia wątroby. Zagłębiając się w ten temat, ważne jest, aby zwrócić uwagę na konkretne leki znane ze swoich hepatotoksycznych skutków, badając ich wpływ na czynność wątroby i oznaki potencjalnego uszkodzenia. Podnosząc świadomość na temat tych zagrożeń, możemy umożliwić osobom podejmowanie świadomych decyzji dotyczących stosowania leków i zachęcić do proaktywnych dyskusji z pracownikami służby zdrowia na temat bezpieczniejszych alternatyw i strategii monitorowania. Wątroba jest ważnym organem, który pełni wiele istotnych funkcji, w tym detoksykację, metabolizm i produkcję ważnych białek. Działa jako główny filtr organizmu, rozkładając toksyny i produkty odpadowe, jednocześnie metabolizując składniki odżywcze ze spożywanej żywności. Gdy leki dostają się do krwiobiegu, są one przetwarzane głównie przez wątrobę, gdzie enzymy przekształcają te substancje w formy, które można łatwo wyeliminować z organizmu. Jednak ta kluczowa rola sprawia, że wątroba jest podatna na uszkodzenia spowodowane przez niektóre leki. Przewlekłe stosowanie leków, szczególnie tych hepatotoksycznych, może prowadzić do skumulowanego obciążenia komórek wątroby, powodując stan zapalny, stłuszczenie wątroby, a nawet poważne uszkodzenie wątroby. Z czasem może to zagrozić funkcjonowaniu wątroby i ogólnemu zdrowiu. Ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że chociaż leki mogą być korzystne, ich długotrwałe stosowanie wymaga starannego monitorowania w celu złagodzenia ryzyka. Zrozumienie funkcji wątroby i jej podatności na uszkodzenia wywołane lekami ma kluczowe znaczenie dla dokonywania świadomych wyborów dotyczących opcji leczenia i utrzymania optymalnego zdrowia wątroby. Tylenol, czyli acetaminofen, jest powszechnie stosowany w łagodzeniu bólu i obniżaniu gorączki i może być bezpieczny, gdy jest przyjmowany w zalecanych dawkach. Jednak przekroczenie tych dawek może prowadzić do poważnego uszkodzenia wątroby. Dlatego ważne jest, aby użytkownicy rozumieli związane z tym ryzyko.
Wątroba metabolizuje acetaminofen, a przyjmowany w nadmiarze może przeciążyć zdolność wątroby do przetwarzania leku, powodując toksyczne produkty uboczne, które mogą powodować uszkodzenie komórek. Monitorowanie dawkowania jest niezbędne, szczególnie w przypadku osób spożywających alkohol, ponieważ alkohol może zwiększać podatność wątroby na toksyczność acetaminofenu. Połączenie tych substancji znacznie zwiększa ryzyko uszkodzenia wątroby. Objawy przedawkowania mogą nie pojawić się natychmiast i mogą obejmować nudności, wymioty, utratę apetytu, dezorientację i żółtaczkę. Rozpoznanie tych objawów ma kluczowe znaczenie, ponieważ konieczna jest szybka pomoc medyczna, aby zapobiec nieodwracalnemu uszkodzeniu wątroby. Świadomość potencjalnych zagrożeń związanych ze stosowaniem Tylenolu, w szczególności w odniesieniu do dawkowania i spożycia alkoholu, ma zasadnicze znaczenie dla zapewnienia bezpiecznego stosowania i ochrony zdrowia wątroby. Diklofenak jest niesteroidowym lekiem przeciwzapalnym, NLPZ, powszechnie stosowanym w celu łagodzenia bólu, zmniejszania stanu zapalnego i leczenia stanów takich jak zapalenie stawów i urazy mięśni. Diklofenak, choć skuteczny w leczeniu bólu, niesie ze sobą potencjalne ryzyko uszkodzenia wątroby, szczególnie w przypadku długotrwałego stosowania. Doustna postać diklofenaku wiąże się z wyższym prawdopodobieństwem hepatotoksyczności w porównaniu z jego miejscowym odpowiednikiem, ponieważ wchłanianie ogólnoustrojowe jest większe po podaniu doustnym. Oznacza to, że chociaż miejscowo stosowany diklofenak może stwarzać mniejsze ryzyko, nadal konieczne jest jego ostrożne stosowanie, szczególnie u osób z istniejącymi wcześniej schorzeniami wątroby. Długotrwałe stosowanie diklofenaku wymaga regularnego monitorowania czynności wątroby w celu wykrycia wczesnych oznak jej upośledzenia. Pracownicy służby zdrowia często zalecają okresowe testy czynności wątroby, aby upewnić się, że lek nie wpływa niekorzystnie na zdrowie wątroby. Zrozumienie konsekwencji stosowania diklofenaku, w tym różnic między jego postaciami i znaczenia monitorowania, ma kluczowe znaczenie dla pacjentów, aby zminimalizować ryzyko i utrzymać optymalną czynność wątroby przy jednoczesnym, skutecznym leczeniu bólu. Amoksycylina, klawulania, których mogą wystąpić reakcje alergiczne na lek. Reakcje te mogą prowadzić do zapalenia wątroby lub żółtaczki cholestatycznej, co może upośledzać czynność wątroby. Chociaż amoksycylina klawulanian jest ogólnie bezpieczny dla większości pacjentów, ważne jest, aby pamiętać, że inne antybiotyki, takie jak Augmentin i niektóre tetracykliny, mogą również stanowić podobne zagrożenie dla zdrowia wątroby. Potencjał uszkodzenia wątroby wzrasta, gdy leki te są przyjmowane w połączeniu z innymi lekami wpływającymi na metabolizm wątroby lub gdy są stosowane u pacjentów z istniejącymi wcześniej schorzeniami wątroby.
Dlatego tak ważne jest, aby pacjenci byli świadomi swoich kombinacji leków i otwarcie komunikowali się z pracownikami służby zdrowia na temat wszystkich przyjmowanych leków. Rozumiejąc ryzyko związane z amoksycyliną, klawulanianem i innymi antybiotykami, pacjenci mogą podejmować świadome decyzje i podejmować proaktywne kroki w celu ochrony zdrowia wątroby, jednocześnie skutecznie radząc sobie z infekcjami. Statyny są powszechnie przepisywanymi lekami, które odgrywają kluczową rolę w kontrolowaniu poziomu cholesterolu i zmniejszaniu ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Działają one poprzez hamowanie enzymu zaangażowanego w produkcję cholesterolu w wątrobie, skutecznie obniżając poziom cholesterolu LDL i poprawiając ogólny stan zdrowia serca. Chociaż statyny są ogólnie skuteczne i dobrze tolerowane, w niektórych przypadkach mogą powodować uszkodzenie wątroby, szczególnie u osób z wcześniejszymi schorzeniami wątroby lub przyjmujących większe dawki. To potencjalne ryzyko podkreśla znaczenie regularnych testów czynności wątroby u pacjentów przyjmujących statyny, ponieważ testy te mogą pomóc wykryć wszelkie wczesne oznaki upośledzenia czynności wątroby. Monitorowanie enzymów wątrobowych pozwala pracownikom służby zdrowia dokonywać niezbędnych korekt w planach leczenia i zapewniać bezpieczeństwo pacjentów. Ponadto pacjenci powinni zachować czujność i niezwłocznie zgłaszać lekarzowi wszelkie nietypowe objawy, takie jak zmęczenie, żółtaczka lub ból brzucha. Wspierając otwartą komunikację i przestrzegając wytycznych dotyczących monitorowania, pacjenci mogą skutecznie zarządzać poziomem cholesterolu, jednocześnie minimalizując ryzyko związane ze stosowaniem statyn, ostatecznie promując lepsze zdrowie wątroby i ogólne samopoczucie. Amiodaron jest silnym lekiem przeciwarytmicznym, powszechnie stosowanym w leczeniu różnych zaburzeń rytmu serca, takich jak migotanie przedsionków i często skurcz komorowy. Chociaż jest skuteczny w leczeniu tych schorzeń, amiodaron ma potencjalny wpływ na zdrowie wątroby, co wymaga starannego rozważenia. Nie można przecenić znaczenia monitorowania czynności wątroby u pacjentów przyjmujących amiodaron, ponieważ lek może prowadzić do hepatotoksyczności, objawiającej się podwyższonym poziomem enzymów wątrobowych lub, w ciężkich przypadkach, niewydolnością wątroby. FDA wydała ostrzeżenia dotyczące tych zagrożeń dla zdrowia wątroby, zalecając dostawcom usług medycznych przeprowadzanie regularnych testów czynności wątroby podczas leczenia. Takie proaktywne podejście pomaga wcześnie zidentyfikować wszelkie problemy związane z wątrobą, umożliwiając szybką interwencję. W przypadku pacjentów poddawanych długotrwałej terapii amiodaronem, regularne badania kontrolne są niezbędne do zapewnienia, że czynność wątroby pozostaje stabilna i do oceny ogólnej skuteczności leczenia.
Utrzymując otwartą komunikację z pracownikami służby zdrowia i przestrzegając wytycznych dotyczących monitorowania, pacjenci mogą skutecznie radzić sobie z chorobami serca, jednocześnie chroniąc zdrowie wątroby, co ostatecznie prowadzi do lepszych, długoterminowych wyników. Suplementy diety są często postrzegane jako bezpieczna alternatywa dla konwencjonalnych leków. Jednak mogą one stwarzać znaczne ryzyko, szczególnie w odniesieniu do zdrowia wątroby. Niektóre suplementy, zwłaszcza te zawierające składniki ziołowe, zostały powiązane z uszkodzeniem wątroby, prowadząc do stanów takich jak zapalenie wątroby lub niewydolność wątroby. Na przykład produkty zawierające kawa, żywokost i wysokie dawki niacyny były związane z hepatotoksycznością. Brak regulacji w branży suplementów oznacza, że jakość i stężenie składników aktywnych mogą się znacznie różnić, zwiększając ryzyko wystąpienia działań niepożądanych. W związku z tym ważne jest, aby przed rozpoczęciem przyjmowania jakichkolwiek nowych suplementów skonsultować się z pracownikami służby zdrowia, zwłaszcza jeśli osoby te cierpią na schorzenia wątroby lub przyjmują inne leki. Pracownicy służby zdrowia mogą zaoferować wskazówki dotyczące bezpiecznych opcji i monitorować potencjalne interakcje lub skutki uboczne. Będąc proaktywnym i poinformowanym, osoby mogą lepiej chronić zdrowie wątroby, jednocześnie czerpiąc korzyści z potencjalnych zalet suplementów diety. Świadomość ryzyka związanego z konkretnymi suplementami jest niezbędna do dokonywania świadomych wyborów i zapewnienia ogólnego dobrego samopoczucia. Rozpoznanie wczesnych objawów uszkodzenia wątroby przez leki ma kluczowe znaczenie dla szybkiej interwencji i leczenia. Typowe objawy, które mogą wskazywać na problemy z wątrobą, obejmują zmęczenie, żółtaczkę, zażółcenie skóry i oczu, ciemny mocz, blade stolce, bóle brzucha oraz niewyjaśnione nudności lub wymioty. Dodatkowo u pacjentów może wystąpić utrata apetytu, swędzenie lub obrzęk nóg i brzucha. Jeśli wystąpi którykolwiek z tych objawów, należy niezwłocznie zwrócić się o pomoc lekarską, ponieważ wczesne wykrycie może znacznie poprawić wyniki i zapobiec dalszemu uszkodzeniu wątroby. Pracownicy służby zdrowia mogą wykonać niezbędne testy w celu oceny czynności wątroby i ustalenia przyczyny objawów. Ponadto ważne jest, aby widzowie śledzili zażywanie leków, w tym leków na receptę, leków dostępnych bez recepty i suplementów diety. Prowadzenie szczegółowego rejestru może pomóc pracownikom służby zdrowia zidentyfikować potencjalnych winowajców, jeśli pojawią się problemy z wątrobą.
Zachowując czujność w odniesieniu do objawów i przyjmowanych leków, osoby mogą podjąć proaktywne kroki w celu ochrony zdrowia wątroby i zapewnienia sobie odpowiedniej opieki w razie potrzeby. Podsumowując, w tym filmie podkreślono kluczowe znaczenie świadomości ryzyka związanego z różnymi lekami i ich potencjalnego wpływu na zdrowie wątroby. Omówiliśmy konkretne leki, takie jak Tylenol, diklofenak, amoksycylina, klawulanian i statyny, podkreślając potrzebę regularnego monitorowania i otwartej komunikacji z pracownikami służby zdrowia. Rozpoznawanie wczesnych objawów uszkodzenia wątroby i zrozumienie konsekwencji suplementów diety były również kluczowymi punktami dyskusji. Zachęcamy do poważnego potraktowania tych spostrzeżeń i pozostania na bieżąco z informacjami na temat stosowania leków. Jeśli ten film okazał się pomocny, zasubskrybuj nasz kanał, polub go i udostępnij znajomym i rodzinie, aby szerzyć świadomość na temat zdrowia wątroby. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć bardziej wartościowe treści dla Ciebie. Ponadto zapraszamy do zapoznania się z naszymi powiązanymi filmami, aby uzyskać więcej informacji na temat bezpieczeństwa leków, zdrowia wątroby i wskazówek dotyczących dobrego samopoczucia. Razem możemy wzmocnić siebie i innych, aby podejmować świadome decyzje dotyczące naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Dziękujemy za obejrzenie i zachęcamy do aktywnego dbania o zdrowie wątroby.